W Niemczech ponownie głośno o wysadzeniu gazociągów Nord Stream. Jeden z byłych szefów niemieckiego wywiadu oskarżenia kieruje w stronę Polski i Ukrainy, a nawet oczekuje odszkodowań. Pałac Prezydencki nie chce komentować publicystyki. W powszechnej opinii polityków kierowanie podejrzeń na Warszawę wpisuje się w propagandę Kremla.
dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od kilku miesięcy Rosja kontynuuje inwazję przeciwko Ukrainie. Na terenie Szwecji i Danii stacje pomiarowe odnotowują podwodne eksplozje w pobliżu gazociągów Nord Stream. Niemcy, którzy przez lata upierali się przy gospodarczej współpracy z Władimirem Putinem, dziś próbują ustalić, kto i w jakich okolicznościach wysadził rurociąg. Postępowanie jest całkowicie niezależne od faktu, że jak wielokrotnie powtarzał kanclerz Scholz, będziemy wspierać Ukrainę tak długo, jak będzie to konieczne, przekazał cytowany w niemieckich mediach zastępca rzecznika rządu. Ustalenia niemieckiego śledztwa prowadzą do Wołodymyra Z. Służby podejrzewają go o wysadzenie gazociągu. Mężczyzna jest ścigany europejskim nakazem aresztowania. Mógł przebywać ostatnio w Polsce, ale według polskich śledczych opuścił terytorium kraju i przekroczył granicę polsko-ukraińską.
Śledztwo jest prowadzone przez stronę niemiecką. My nie mamy wpływu ani na to śledztwo, ani nie mamy wglądu w prowadzone prace w toku postępowania prowadzonego przez stronę niemiecką.
Mówi prezydencki minister Wojciech Kolarski. Na temat ustaleń śledztwa i jego konsekwencji chętnie rozpisują się media w Niemczech, które pytają o to, jaką rolę w całej sprawie odegrała Polska. Oliwy do ognia dolała wypowiedź jednego z byłych szefów niemieckiej agencji wywiadowczej.
Ich glaube, dass es hier Verabredungen zwischen Präsident Selenskyj und Präsident Duda gegeben hat.
Istniały porozumienia między Zełenskim a Dudą w sprawie przeprowadzenia ataku. Porucznik rezerwy Tomasz Spych uznał stanowisko byłego szefa niemieckiej agencji wywiadowczej za łatwy łup dla rosyjskiej propagandy.
Na pewno nie jest poparte żadnymi dowodami. Nikt do tej pory z państw NATO nie wypowiadał się w ten sposób.
Pałac prezydencki odmawia komentarza.
Nie chcę komentować publicystyki, informacji, które pojawiają się w mediach, a które nie powinny być komentowane przez przedstawiciela państwa polskiego.
Poseł Marek Sawicki z Polskiego Stronnictwa Ludowego oczekuje reakcji Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Polski M S Z powinien u, u, udzielić stosownej reprymendy poprzez notę do ambasady niemieckiej.
Gazociągi Nord Stream zostały wybudowane przez Niemcy wbrew interesom sojuszników.